Ty, brzuch, cicho bądź. Spróbuję nam znaleźć jakieś żarcie.
Ale zanim zajmiemy się nauką, mamy poważne sprawy do załatwienia. Tu, tu i tu.
Co tam jest?
Tu pojeździmy na skaczących lamach, a potem aż tutaj posurfujemy na wielkich karpiach koi. A tu dosiądziemy świniomałp. Nie lubią, jak się na nich jeździ i w tym cała zabawa.
Jak to zrobiłeś?
O czym teraz myślisz?
Dlaczego nam nie powiedziałeś, że jesteś awatarem?
Co ty mówisz?
Ale Aang, cały świat czeka na awatara, który wróci i wreszcie zakończy tę wojnę.
Jaka wojna?
Legenda mówi, że masz zapanować nad wodą, nad ziemią, a na końcu nad ogniem.
Nawet jeśli opanujesz wszystkie cztery żywioły, co wtedy? Nie mamy przecież mapy ziem ognia. Polecimy na zachód, aż dotrzemy do domu władcy ognia? Puk, puk, witaj władco ognia. Jest tam kto? Tak się nie uda. Jeśli mamy wygrać wojnę, potrzebujemy wywiadu.
Twoja kolej, Kataro. Gdzie chcesz spędzić małe wakacje?
Może tak w oazie zamglonych palm? Wygląda przyjemnie.
O tak, byłem tam. To nieskazitelne źródło lodowe. Zwykle nie używam słowa nieskazitelny, ale to jeden z cudów przyrody.
Podjąłem decyzję. Aang, teraz moja kolej. Chcę spędzić moje wakacje w bibliotece!
Widzę góry Patola. Jesteśmy blisko. Nie, Appa? Hop, hop. Oto ona. Południowa świątynia powietrza.
Aang jest przepiękna!
Jesteśmy w domu, w domu.
Jak ten Appa latał? Tyle tajemnic i to wszystko w Minecraft Universe Online. Przeczytaj opis, wyślij zgłoszenie i dołącz do nas już dziś.
Plemię wody.